Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a i Naxxramas. Tym razem jesteśmy w rewirze zagłady. Możemy sobie go otworzyć. Plum. Wow, te efekty porażają. Eee, przed nami, moi drodzy, normal na sam począteczek. Sobie ją weźmiemy. Eee, deki mamy oczywiście takie, jakie mamy zawsze.
Gdy wypuszczę Nicza, nie będzie niczego.
Eee,
Niczego nie będzie.
czy on naprawdę nazywa się Nicz? Matko jedyna, on po angielsku nazywa się Not chyba. To można rozumieć jako skrót od nothing, ale... Serio? Not the Plaguebringer. Nicz siewca zagłady. Okej, nie wnikam. Pasyweczkę jaką ma. Ożywienie zmarłych. Pasywna moc specjalna. Za każdym razem, gdy zginie wrogi stronnik, przyzwij szkieleta jeden na jeden. Okidoki. Nie wydaje się to jakieś O P. Eee, tak więc wracając do tematu, moi drodzy, przejdziemy sobie w tym momencie chyba normala całego. Eee, chyba sobie zarazy, a ja powiedziałem zagłady? No, pomyliło mi się, no oczywiście zarazy, nie zagłady. Eee, przejdziemy sobie normala. Mamy nadzieję, że bez większych problemów. Skoro on ma pasywkę, że za każdą kreaturę przyzywa trupka, to weźmiemy sobie może Mirakla. Zobaczymy, jak się Miracle sprawdzi na to. I lecimy z koksem. Całkiem spoko obrazek. Wygląda trochę tak dziwnie.
Siewca zarazy!
Boże, kurwa.
Kolejna dusza do mojej kolekcji.
Nic, nic, nic. Okej.
Zachowaj twój.
Okay. Wszystko sobie wyrzucimy. Te karty nam się nie przydadzą. A na H C ma pasywkę przyzwij szkieleta pięć na pięć. Hmm. Lekka różnica. Nic się nie stało. Dobra. Dobra, lecimy z koksem. To jest, rozumiem, pasywna moc, okej.
No to do roboty.
A nie mam poisona, atakujemy. Ciekawe, czy będzie trudniej niż w pierwszym skrzydle. Podobno tak. Agonia. Umieść losowy sekret ze swojej talii na polu bitwy. To jest moim zdaniem dosyć ciekawa karta, tak a propos. Mm.
No to do roboty.
Nic chyba z tym gościem na razie nie zrobimy. Zobaczymy, co się będzie działo w następnej turze. W tej turze zaatakujemy sobie i przyzwiemy Dagger i Graj.
Zniszcz broń przeciwnika. Hmm. Interesujące. Yy, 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 yy. Okej, zrobimy sobie tak.
No to do roboty.
Dwójeczka i Blade Flurry. Broń nam się zniszczy, ale żadnej nie mamy, więc się nie zniszczy. Ha, ha, ha. I nasz przeciwnik ma sekret maga, okej. I teraz przyzwie szkieleta, tak?
Powstańcie, moi żołnierze! Powstańcie i walczcie raz jeszcze!
Okej, szkielet jeden na jeden. Malujcie.
No to do roboty.
Zabijemy. Poziom trudności widzę wzrósł.
Moje oczy są otwarte.
Nasz przeciwnik używa duplikate'a, czy tam duplikatu, czy jak to się tam nazywa, mając szkieleta jeden na jeden na stole. Well played. Eee, okidoki. Tak myślę, że całkiem spoko byłby sap. Chyba sap. Albo zrobimy tak. Rzucimy preparation. Dostaniemy counterspella.
Oczywiście.
Ok. Uderzymy tego typa.
No to do roboty.
Uderzymy go raz jeszcze.
Załatwię go na cacy.
Zagramy takie. I zagramy sobie Edwinka na lajcie.
Bractwo przetrwa wszystko.
Gotowe.
No spoko, zobaczymy, co on tam może zrobić. Szkieletowy kowal. Szkieletowy kowal. Hmm, ciekawe tłumaczenie.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Poziom trudności jak zwykle wzrósł, a później poziom H C dwie godziny. No nie wiem, no wiesz, ja tak mówię na podstawie tego, co widziałem przed chwilą. Może później jest trudniej, nie wykluczam tego. Hmm. Czego nie mogę zabić? Broń Dagger, Blade Flurry, Eviscerate. To jest dziesięć. Nie, brakuje mi trzech. Jeżeli dobrze liczę. Yy, bo to byłoby tak. sześć, dziesięć, dziewięć. Ok.
Załatwię to sam.
Nie ma problemu.
Jasne.
Zrobimy to, myślę, tak. Zrobimy sobie ukrycie, żeby nam kreaturek nie zabił. Eee, myślę, że wypatroszenie. Czy nie? Może, a nie, na tamto mamy w sumie ogłuszenie, ale nie ma sensu. Chwilę. Dwa, dziewięć many.
Mm, p, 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 p. Dobra, zrobimy tak.
No to do roboty.
Trochę tak ryzykownie powiedzmy. Ale mamy na łapie yy, Poisona, mamy Blood Fury, mamy Zapa, więc myślę, że jakichś większych zaskoczeń tu nie będzie.
Dołącz do mnie. W śmierci.
Oby. Zaraz sprawdzimy. Może to być Ice Block, może to być Vaporize.
Hej, miłych snów.
Załatwię to sam.
Jest to Ice Block, ok. Ok, luzik, blusik. O, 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 o. pięć, sześć, siedem, jedenaście. Eee. Dajmy na to, sapujemy tego typa. Mamy na łapie
No to do roboty.
wystarczająco dużo obrażeń, żeby go zabić, nawet jeżeli on zabije nasze kreatury, więc po prostu broń go. Jak użyjesz ukrycia na kartę z prowokacją, to prowokacja nie działa.
Dołącz do mnie. W śmierci.
Mam, kurczę, dziwne wrażenie, że to może być drugi Ice Block. To już byłoby niefajne.
Hej, miłych snów.
No okej, zrobimy tak. Zrobimy...
No to do roboty.
Zrobimy tak. I go zabijemy. Dobra, to nie wiem co było. Może jakieś odbicie albo coś w tym stylu.
Nawet po śmierci!
W każdym razie pierwszy boss za nami.
Biedny licz. Chyba zapalę mu znicz.
Biedny nicz chyba zapalę mu znicz. Dobre, dobre. Mamy gargulce. Gargulce, gargulce. I odblokowanego drugiego bossa. I ćmę przy okazji latającą.
Heigan przysłał wiadomość.
Drugim bossem jest Heigan, nieczysty.
Obiecuję, że cię nie zabiję, jeśli nie zagrasz przeciw niemu żadnych kart.
Obiecuję, że mnie nie zabije, jeżeli nie zagram przeciwko niemu żadnych kart. Całe Naxxramas usiane jest pułapkami zastawionymi, zastawi-, zastawionymi przez Heigana, które możesz uruchomić w dowolnej chwili. Ciekawe. Rozumiem, że tekst pożegnalny naszego ziomeczka podoba wam się, mnie również. Zadaję dwa punkty obrażeń wrogiemu stronnikowi z lew-, lewego skraju planszy. Okej. Mm.
Żeby nie grać ciągle tym samym, weźmiemy sobie, nie wiem, szamana. Nie jest, nie wydaje mi się, żeby to był najlepszy wybór na tego bossa, ale zobaczymy.
Thrall kontra Heigan nieczysty.
Heigan nieczysty.
Myślisz, że zdołasz tu przeżyć?
Za zgładziciela!
Taką, ta, takie mam wrażenie. Dobra, wszystko do wyje... Nie, to sobie zostawimy. Jakby miał jakieś tanie kreatury, reszta out. Ciekawa pasywka. No ona jest dosyć łatwa do ominięcia, wystarczy zagrać coś, co ma trzy H P. Powiedzmy. No może trochę przesadzam w dużym skrócie.
Naprawdę muszę?
Nie, nie musisz. Możesz iść w pizdu. Okej. Mamy pyromantę, ale oczywiście grać go nie będziemy, bo można go skombić jakoś z tym, więc nie ma sensu kupować kredensu.
Z radością obejrzę twą powolną śmierć.
What the fuck? Spoko. Damy radę. On będzie miał teraz dwie many, no spróbujemy tak. Co prawda boję się, że on jakąś dopałkę zagra, ale Soulfire. Czy mój oponent, kurwa, przed chwilą rzucił pierdolonego Soulfire'a w totem zero dwa? Serio? No, poziom trudności komputera poraża. Yy, ty masz defaultowo pięć, możemy zdjąć mu tym i będzie miał trzy na cztery. Zagramy wilki, trzy na cztery. Okej. Zrobimy tak. Tego oczywiście trochę pomniejszymy. I pym.
Tańcz dla mnie!
Bum. To misklik był. A w sumie może coś w tym być. <clears throat> Teraz mamy dosyć ładną sytuację na tego. No i spróbujemy. No miejmy nadzieję, że tego impa zabije. Troszkę przyznam się, o tym nie pomyślałem. Znaczy o tym małym krapie. No niestety imp przeżył, więc go dobiję z tego. A tutaj mnie trochę zasmuciło, to nie pomyślałem o tym, że ten mały pierdolnik da mu, da komuś tego hapsa. No, muszę przyznać, że komputer jest mega, mega wyzwaniem.
Grać z ogniem?
Mati, jak za łatwo masz poziom heroiczny? Nie no wiem, no czekam, czekam, zobaczymy, co tam na heroiku będzie. Póki co komentuję normal, no zagranie Soulfire'a w totemy zawsze na propsie. Yy, zagramy sobie tak.
Na północną grań!
No myślę, że za chwilę go powinniśmy pyknąć. Tutaj mamy osiem.
Przetrzepię ci mózg!
No spoko. Nie mam nic przeciwko. Szkoda, że nie w Divine Shielda. Eee, dziewięć. Bum, bum, bum. I drugi boss pokonany bez większych problemów. Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz.
Aż wrę z gniewu! Wrę, mówię!
Wrę. Nie rozumiem niestety, do czego to ma być aluzja, jeżeli taka aluzja, ale spoko. Okej, i zbliżamy się do ostatniego bossa, a w sumie przy nim jesteśmy.
Przebywanie w pobliżu ochydziarza powoduje gnicie ciała. Przed walką należy się skonsultować z lekarzem lub farmaceutą.
No spoko, może być. Zadaj trzy punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. No Hero Power niestety nam nic totalnie nie mówi. E, weźmiemy sobie może Warlocka, żeby was nie nudzić powtórkami tych samych deków.
Gul'dan kontra Ochydziarz!
Ochydziarz!
Widzę cię.
Twoja dusza będzie moja!
E, karteczki sobie zostawimy oczywiście. Znaczy nie są złe, mamy tego sowę, więc... O skurwysyn, on ma siedemdziesiąt pięć H P. Aha.
Pozdrawiam cię. Marnujesz oddech.
Zagramy sobie, myślę, prastarego obserwatora, żeby w następnej turze zagrać to, i to, i to lub to. Zobaczymy. No, zdecydowanie będziemy sowę grali. Yy, tutaj sobie tego typka zabijemy. Mamy jeszcze opcję Soulfire'a, która też nie byłaby najgorsza. Tak myślę. A może kurwnijmy tym Soulfire'em. Albo najpierw dobiorę Mortal Coil. Dobra, jebnę Soulfire'em. Tam giwerka wypadnie, tam giwerka dobiorę.
Gotowe.
Może być. Jestem ciekawy jednej rzeczy tylko. Jeśli mam być szczery. Czy Blizzard, Blizzard, bo na normalu to tam whatever, ale na heroiku.
Gotowe.
Czy Blizzard rozwiązał problem Alestraszy, która...
Jest bliski.
Yy. Okej.
Moje oczy są otwarte.
No to jest bez sensu.
Tarcze w górę!
Gotowe.
Blizzard na Heroiku rozwiązał problem. Cóż za niespodzianka. To by się spodziewał. No kurwa, naprawdę? Ale po co on to gra? Jaki jest tego cel?
Moja tarcza za Albu!
Eee, chuj to. Znaczy nie, no pewnie dostanę jakieś A O E czy inny chuj. Ale póki co zajebę mu za trzydzieści dwa. Może być. Graj. Okej, może być. Nie mam nic przeciwko. Yy, jakby cię tu zabić? Chyba najprościej będzie tak, tak mi się wydaje. Albo może rzucę takie. Jak rzucę takie na takie, to będę miał dwadzieścia dwa. Yy, dziewiętnaście to jest trzydzieści osiem. Brakuje mi jednego wtedy. Yy, kupa. Dobra, kij z tym.
Prawda jest moją tarczą.
Prosto było!
Zróbmy tak. Zróbmy tak, zróbmy tak. Co mi tam? Gościu z zarodnikami wygląda na przyjaznego. Rumak śmierci. Niezłe zagranie. Muszę przyznać. Jedno z lepszych, jakie widziałem dzisiaj. Okej. Eee, no dobrze, no to wyssamy sobie duszę naszemu przyjacielowi Gargulcowi, czy jak mu tam. Jeszcze polecimy jakąś bad manierą. Bum. Nara! No, muszę przyznać, że nie było to takie trudne. Okej.
Wciąż zabijasz moich stronników! Przestań! Przestań, ale już!
Muszę jedno przyznać. Te wstawki Kel'Thuzada są mistrzostwem. Naprawdę. Są zajebiste jak dla mnie. Po prostu mega. Dudum. Otwieram skarb. Mam Loatheba. Przepraszam, mam ochydziarza, mam ochydziarza. I mam wyzwania klasowe. O, tego nie było ostatnio chyba. Albo gdzieś mi ominęło, bo mi grę wyjebał. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to już byłoby na tyle. Ja sobie w następnym przejdę wyzwania klasowe. Chyba zrobię z tego dwa odcinki, z tego trzy odcinki, zobaczymy. W każdym razie w tym mm, wszystko, jak widzicie, normal, do trudnych nie należy. One shot. Yy, ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnych filmikach i streamach i w ogóle. Na razie, pa!